Voie dix-sept, changement de voie. Le train I C à destination de Alost, Saint-Pierre, de neuf heures quarante-neuf partira de la voie onze. Voie dix-sept.
Ile takich filmów jeszcze musisz zobaczyć, żeby zdać sobie sprawę, że walka z gościem, który ma nóż, jest bardzo ryzykowna. Tutaj goście zachowali się wzorowo. Wyczekali go, a kiedy nie widział, jeden naszedł go od tyłu, pięknie wyciął i skontrolowali go w grupie. Oczywiście mogli zrobić coś innego, wyjąć broń, jeśli mieli, może gaz pieprzowy, może pałkę teleskopową, ale finalnie osiągnęli rezultat. I szacun dla nich, bo wzięli na siebie agresję tego zjeba, co prawdopodobnie ochroniło inne osoby postronne. I zanim zaczniesz pisać, że ty byś wyjął broń i do niego strzelał albo wyjął nóż, zastanów się dwa razy. Bo jeżeli nie masz podstawowych umiejętności, nigdy nie walczyłeś, nie trenowałeś takich rzeczy i nie masz pozwolenia na broń, to to jest tylko twoja wyobraźnia, która cię może kiedyś realnie skrzywdzić.